Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Jest to pierwszy film od dawna. Ostatnio widzieliście kilka nowych shortsów. Mam nadzieję, że już na dobre wrócimy teraz na tego YouTube'a i będziemy rozkręcać e, tą hodowlę. Uważam, że pająki to naprawdę bardzo fajne hobby. Być może też pojawi się jakiś inny zwierzak na hodowli, to też na pewno Wam to tutaj pokażę na tym kanale. Co my dzisiaj robimy? No, zmieniamy pudełko, pojemnik dla skakuna. Skakuna, który już długo siedzi sobie w takim plastikowym, brzydkim pojemniku. Widzicie go tutaj w prawym e, rogu ekranu. Skakun, jak widzicie, jest już naprawdę dosyć spory, więc zasługuje na lepsze warunki. Teraz będzie miał pojemnik bardziej podłużny, wysoki i po prostu jak postawimy ten pojemnik, to też będzie nasze oko cieszył, na pewno bardziej niż to brzydkie plastikowe po innym pająku. To co? Skakun nie potrzebuje podłoża, zresztą no nie daje się po prostu skakunom podłoża, bo z tego co słyszałem, nawet one wtedy padają. Myślę, że pojemnik całkiem fajny, oczywiście jest to szklany pojemnik z drewnianą pokrywką. Od razu powiem, co do wentylacji, to to zamknięcie jest na tyle luźne, że po prostu mm, będzie tam wystarczająco dużo powietrza wpadało yy, i tutaj nie ma problemu. Tak to się prezentuje od góry. Za chwilę tam zrobimy właśnie ten wystrój. Kupiłem też ostatnio mm, zestaw trzech penset, naprawdę bardzo fajne. Co ciekawe, można takie dostać w Teddy. Dobra, tutaj większej filozofii nie było. Gdzieś tam to ustawienie troszeczkę może finalnie się zmieniło niż widzieliście przed chwilą. No i czas wpuścić tak naprawdę skakuna. Nie ma co tutaj przeciągać. Myślę, że będzie go można też nakarmić po chwili. To oczywiście Wam też spróbuję nagrać. No przyznajcie, że będzie to troszeczkę lepiej wyglądać. Nie ma innej opcji. Plan jest taki, aby właśnie w takim położeniu nowego pojemnika przesadzić skakuna. Też za bardzo go nie straszyć, tak aby to szybko i sprawnie zrobić. Tutaj widzicie skakuna, no i słuchajcie, mam jeszcze lepszy pomysł. Próbujemy go zwabić ofiarą do nowego pojemnika. Tutaj widzicie oczywiście tradycyjnie wylęg karaczana, nie ma co kombinować. Praktycznie od zawsze właśnie skakun jest karmiony tym oto wylęgiem. No i zobaczcie moje sprytne zagranie. Karaczan obrócony na plecy i mam nadzieję, że za chwilę skakun po prostu dojrzy jego ruchy. Te karaczany w tej pozycji są po prostu na tyle bezbronne, że ciężko im jest się obrócić. No ale zobaczymy, czy w ogóle skakun go dojrzy, bo jak na razie nic się nie dzieje.
Wydarzy się coś, czy się nie wydarzy? No i patrzcie.
Super, tylko że szkoda, że nie zrobiłeś tego, jak był w tamtym pojemniku ten karaczan. No, tam właśnie masz iść, w tamtą stronę. Dobrze się obróciłeś.
Wiem, Skakun, że jesteś ładny, ale nie w tą stronę idziemy. Tam do pojemnika. No, chyba można powiedzieć, że się udało. No i słuchajcie, mamy to, udało się. Skakun sobie konsumuje na górze swojego nowego pojemnika karaczana. Całość naprawdę fajnie się prezentuje. No słuchajcie, szybki, krótki filmik, ale zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i może napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.